Okej, widzowie, można powiedzieć, że Stumble Guys chce być bardziej OG niż było do tej pory. Patrzcie na to, mamy aktualizację, mamy nowy sezon rankingowy, a tutaj możemy używać tylko zdolności, które właśnie tak jak przytulenie, czy pięść, czy też slajd są naprawdę OG. Czy to przywróci świetność Stumble Guys i nagle wszyscy gracze wrócą, żeby tutaj właśnie grać? Trzeba przyznać jedno, ludzie się serio rzucili na te rankingówki. Ja w tym odcinku chcę także aktywować Stumble Passa, nowego Stumble Passa. No bo kurde, mamy tutaj kapibarę, która jest jakimś robotem, co jest w ogóle grane. Mamy do tego wszystkiego nową mapkę, ale to dalej nie wszystko, bo jeszcze jest jakiś tryb, gdzie można stać się jakimś gigantem. W ogóle ja nie wiem, co tu się dzieje w Stumble Guys, ale oglądajcie to do końca, żeby odblokować Stumble Passa. Najpierw muszę wygrać jedną grę rankingową. Jeżeli serio trafi mi się Lost Temple na rankingówce, to chyba padnę. Nie wyłączaj tego filmu, oglądaj go w całości. Nie, nie, nigdy do połowy. A wy widzowie, jeżeli kupujecie Stumble Passa, czy nowe zdolności albo klejnoty, żeby kręcić kołem. Wiecie, to są naprawdę niezłe nowe rzeczy, a nawet mamy koło za 49 klejnotów, jest jedno zakręcenie, gdzie jest mega OG Golden Bone Skin. To jeżeli cokolwiek robicie w sklepie, to oczywiście z kodem ABRA. Więc wchodźcie już teraz właśnie na koniec sklepu, tutaj wpisujcie kod ABRA raz na 2 tygodnie i powiedzcie o tym znajomemu, okej? Właśnie, o kodzie ABRA. Ajajajajaj, już trochę liczyłem na to Lost Temple, serio, nie spodziewałbym się tego, że to właśnie będzie na gierkach rankingowych. Kiedy ja to nagrywam, to tak naprawdę, słuchajcie, mniej niż godzinę temu, serio, jakby cała ta aktualizacja wyszła w grę, więc tutaj moi przeciwnicy to mogą być zarówno boty, serio, on wygląda totalnie jak bot, ale i słuchajcie, o, widzieliście, gość ma wymaksowaną pięść, ja... No, może zwróciliście uwagę, a może nie, ale nie wziąłem żadnych zdolności, tak, absolutnie nie mam, słuchajcie, na nic w tym momencie wpływu, więc tutaj wow, chciałem powiedzieć, że może być ciężko, ale papa, typie. Ej, nieźle, nieźle, słuchajcie, gość nie ogarnął, ale tak czy inaczej ten koleś z kolei, słuchajcie, wydaje się być bardzo dobry. Ja bym chciał wygrać, tylko tu jest właśnie mały problem, że on ma, słuchajcie, wymaksowane zdolności, a ja nie. Ej, serio nie mam. Dobra, ale jakoś to ogarniemy, słuchajcie, jakoś to ogarniemy. Ja będę go, wiecie co, prowokować. Ja będę go właśnie jakoś tak prowokować, żeby on do mnie, słuchajcie, jakoś podszedł, coś, ten tego, rozumiecie, no nie? Bo wiem, że jak tylko ja do niego podejdę, to przecież jest po mnie. Więc widzowie, co ja mam zrobić? Co ja mam najlepszego, słuchajcie, tutaj zrobić, no? Muszę, słuchajcie, czekać. Muszę, słuchajcie, zdecydowanie czekać. Dobra, muszę się właśnie z nim zamieniać tutaj pozycjami. I muszę, słuchajcie, tak kminić, że on będzie do mnie podskakiwał, a ja wtedy, słuchajcie, będę, a właśnie zwiewać w taki sposób, żeby on się na przykład nadział na takie kolce, no nie? Serio, no dawaj, dawaj, dawaj. A!
Dobrze. I dobra, widzowie, jeszcze mega szybka akcja. Jeżeli nie macie w tym momencie zeszytów, no albo macie zeszyty, ale chcecie mieć fajne zeszyty na nowy rok szkolny, to www.abrety. Wpadajcie i zamawiajcie. Ja o tym w sumie nie wspomniałem, ale mamy zeszyty mega fajne właśnie w krateczkę z takimi logami Abra Team i jeszcze w ogóle są takie zestawy zeszytów, że jak ktoś tam kupuje chyba 5 czy tam 6, to jakby jeden z nich jest gratis, więc wpadaj i zamawiaj. Pierwsza linijka w opisie. Dobrze! Ej, zabawa w berka można powiedzieć. Ty, kurde, ale spoczko. Ale spoczko. Dobra, przeskoczmy sobie tutaj, przeskoczmy sobie tutaj, przeskoczmy sobie teraz tutaj, dobra, tutaj sobie tak przejdziemy, dobra, dobra. Dawaj, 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 sy, sy, p, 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 sy, p, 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 p. No, lecisz do mnie? Leć, ajajaj, dawaj, dawaj, dawaj. W końcu go, słuchajcie, o nie, bo sam się zaraz, a! Złapiemy go w końcu, <laughs> słuchajcie. Dawajcie, musimy go, słuchajcie, w końcu złapać. Przecież to jest niebywałe, co tu się, słuchajcie, dzieje. I co, ziomek, nie no, on odpadnie w końcu, słuchajcie, patrzcie. O kurde, dawaj! O! Dobra, ja jeszcze żyję, ale czy gość to przeżyje, słuchajcie? O nie, no to fej! Dobra, dobra, każdy chyba to widział. <laughs> Że ta gierka do tego zmierzała. No to teraz, czy ja mogę, czy mam pozwolenie na odblokowanie tego Stumble Passa? Mówiłem, że muszę najpierw wygrać, <laughs> ale tego się nie dało wygrać tak w ogóle, tak 0,0% szans. To ja sobie pozwolę, okej? Gratulacje, aktywowano Stumble Pass Premium! Wyjątkowe, mityczne, legendarne. Stuknij, by kontynuować. No i teraz tak, albo słuchajcie, gramy, albo kupujemy przepustki. Nie, no wiadomo! Z tego bonusu to oczywiście ja zawsze skorzystam. Nie ma innej opcji, tak, tak, tak. My potrzebujemy, słuchajcie, no właśnie, teraz ktoś może z was powiedzieć, że nie potrzebuję ja, co nie, jako Abra żetonów zdolności, ale popatrzcie na jedną rzecz. W tym momencie, słuchajcie, mamy ich 136 tysięcy, a ja dalej nie mam wymaksowanych zdolności. I skoro teraz mamy sezon OG, na którym to może warto jakby podkreślić, co nie? Jest właśnie tylko ta emotka, ta emotka i ta emotka, gdzie dwie z nich są wymaksowane, to chyba wypadałoby jednak ulepszyć to, co nie? Serio, bo to trochę słabo wygląda. Mam 6 poziomów z 15, więc jednak tak, potrzebujemy żetonów zdolności. Serio, to się zgadza. Otwieramy pudełko boksa. Uuu, ogóras, Janiasz Jan. Dobra, jedziemy z żetonami zdolności. Dawajcie, chociaż sobie otworzymy teraz jedną stronę czy dwie strony i zagramy sobie kolejną giereczkę. Taki byłby mój plan. Dobra, akurat te piórka wyposażamy czy nie? Dobra, na razie kliknę wyposaż, słuchajcie, ale zaraz zobaczymy dlaczego. Bo ja, słuchajcie, bardziej tutaj się skupiam, uwaga, na tym skinie. Mechaniczna kapibara. Pokaż w ogóle, jak to wygląda. Ej, ona ma arbuza jako plecak?
What? Ej, dobra, to jest bardzo niski skin. Może to jest najmniejszy skin w grze, a może niekoniecznie, ale na pewno jest mega dobry. Tak czy inaczej, to co muszę zrobić, bo jeszcze tego nie zrobiłem, no to właśnie, słuchajcie, wybrać sobie te trzy zdolności. Tak, serio. I na pewno trzeba będzie to ulepszyć, tylko tak się zastanawiam, czy to nie jest materiał na osobny odcinek. No dobra, jeszcze dawajcie, otworzymy sobie tą drugą stronę. Serio, wydaje mi się, że można to wszystko w miarę szybko przeklikać, bo akurat na tej stronie nie mamy nowej skórki, tak? Więc bardzo spoko, że my zaraz sobie zagramy tą mechaniczną kapibarą, co jest dla mnie oczywiście dość dużą nowością, no nie będę, słuchajcie, ukrywał, co nie? Myślałem, że to jest coś nowego. Ej, ale kojarzę, teraz faktycznie kojarzę te kroki ziemi. One są mega dobre, one są serio mega, mega tłuściusieńkie. Ale stuknij, by kontynuować. Uuu, Diesel Jack, on się jakoś tak nazywał. Słuchajcie, no wiadomo, player UJ5C i podłoga 4KX nim gra. Albo gra dalej. Właśnie to jest bardzo dobre pytanie. W sumie to zaraz wejdziemy, zobaczymy sobie, czy on dalej tym gra, ale nie wiem, czy on w tym momencie jest w grze, no bo jest szkoła o tej godzinie. Tak ogólnie, ja to nagrywam o jakiejś 13. Jak wejdę sobie tutaj w znajomych, no to uwaga, czy tu jest player? U, nie ma playera. Ale i tak możemy zobaczyć, jaką skórkę miał ostatnio. Okej, player miał, słuchajcie, takiego skinka. No dobra, on ma brak klubu? Ej, serio? U nas i tak panuje taka zasada w klubie, że jeżeli ktoś nie gra, to nie chodzi o to, że trzeba grać daily, no ale jak kogoś nie było od 3 tygodni, to niestety, ale no trzeba zwolnić miejsce dla osób, które, że tak powiem, są chętne do gry, prawda? Dlatego teraz mogę go zaprosić. Oj, teraz poszło. O kurde, Jungle Roll nam się, słuchajcie, trafił. No to teraz może, słuchajcie, już być naprawdę ciekawie, dlatego że tak, tutaj są zdolności, które oczywiście, tak jak wślizg, mogą mi troszeczkę pomóc, ale to też nie oznacza, że, słuchajcie, na pewno mi pomogą, bo to raczej bym zrobił w ten sposób. O, dokładnie tak. I teraz bym, słuchajcie, sobie normalnie tutaj leciał. Oj, tutaj kawałeczek, słuchajcie, już za daleko. Mogły być problemy, słuchajcie, ale jeszcze ich, słuchajcie, nie ma. Dobra, i teraz tak, uwaga, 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 BOOM! Okej, papa! Oczywiście straciłem trochę czasu na zabawę z tym typem, ale no przyznacie, to było dość zabawne. To było serio dość mega zabawne. Wow, dobra, nieźle się, słuchajcie, zbagowało. Ej, serio. To co? Czekamy na jakiegoś kolejnego gościa? Tak sobie myślę, że wiecie, ja mógłbym tu teraz już przejść na metę i wygrać, ale dawajcie, kogoś jeszcze strolujemy. Dawajcie, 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 dawajcie. O kurde, ty. Dobra, tylko zastanawiam się kogo, bo jest ich dużo, jest ich dużo. Nie, dobra, jednak wchodzę na metę, jest za dużo. Jednego bym strollował, a potem inny i jeszcze jeden by weszli na metę i bym przegrał, co nie? Znaczy dobra, bym nie przegrał, no bo tutaj to przegranych prawie nie ma. To gierka wyścigowa, ale rozumiecie, no. No i ciach, wyższy poziom przepustki Stumble Passowej, baba, baba, dobrze. O, tu będzie dobry skin, ale najpierw zanim to otwieramy pudełeczko, tak, pudełko krok!
Okej, player, to może być znak, może dołączysz do nas, co? Do naszego klubu. Abera lele, na czele balele lele. Dobra, lecimy, widzowie. A wy pamiętajcie oczywiście o zeszytach Abrateam i innych rzeczach, tak, bo mamy koszulki, bluzy, cokolwiek byście chcieli, ale po prostu mówię o tych zeszytach na nowy rok szkolny, bo serio, nawet mamy takie zestawy, co nie, że po prostu tych zeszytów jest więcej, więc www.abraty, wpadaj i sobie zamawiaj, wariaciku, a ja lecę tutaj dalej. Klucze zdolności to jest rzecz, która akurat nie jest mi praktycznie w ogóle potrzebna, dlatego że ja oczywiście odblokowuję wszystkie zdolności, no albo się je kupuję za pieniądze, albo no niektóre, chociażby wiecie, kurczakowa bomba, co nie? To były w Stumble Passie przez tam <laughs> jeden dzień, potem jakoś nie wiem dlaczego, ale no wiadomo, jakby zostało to wycofane. Dobra, nie wiem, nieważne, nie wchodźmy tutaj jakby dalej w do, ale dobra, tak czy inaczej popatrzę. Iron Hair, wybieram ciebie, Pokemonie. Ej, dobra, wow! Okej. Czyli to jest królik. Mhm. I on ma marchewki. Okej, ty, wygląda nieźle. Ej, popatrzcie, ktoś dołączył nowy do naszego, słuchajcie, klubu. Albo nie jest nowy, może już był, ale popatrzcie, ma nowego skina. Ma nowego, słuchajcie, skina. Nie wiem, czy to słuchaj... Okej, dobra. No, niezły ten ranking globalny, ale to może kiedyś, słuchajcie, było. Albo właśnie jakoś w miarę nowa rzecz. Ej, wysłałem mu zaproszenie. Ciekawe, czy kupił Stumble Passa z kodem ABRA, ale jeżeli tak, to oczywiście pozdrawiamy. Ogólnie, widzowie, ta nowa mapa, co nie? RT Tumble, pokazywałem wam już ją na odcinku, tego wam nie pokazywałem i wydaje mi się, że dobrze byłoby w to zagrać, bo to akurat jest naprawdę wyjątkowo ciekawe, ale ta mapa też, grając bez botów, może być serio fajna. No to kliknąłem to nowe wydarzenie, nie wiem, czy pamiętacie, ale po prostu mamy tutaj cztery różne moce. Gierka jest eliminacyjna i tak bardzo z grubsza to sobie skaczemy i tak dalej, robimy różne inne rzeczy, ale właśnie używając takich oto mocy jak teraz, jestem w stanie, słuchajcie, wywalać ludzi. Inni są w stanie na przykład zakopywać się pod ziemię albo robić jakieś tam jeszcze inne kombinacje, co nie? No o kurde, teraz to widzieliście, to było mega grube, co nie? Serio, giereczka jest fajna o tyle, że mamy tutaj też dodatkowo opcję zbierania tych innych rzeczy. Na przykład teraz mam prawo się zakopać, słuchajcie, pod ziemią, to jest, wiecie, przez chwilę, że tak powiem, mam wielki chill, ale też, słuchajcie, latają tutaj różne dziwne inne rzeczy, które, no sami widzicie, mogą nas popychać. Jeżeli nie widzieliście jeszcze tej mapy, no to teraz spróbuję wam w finale to pokazać, no bo wiadomo, teraz to boty były, to tam ola. W każdym razie ziemia sprawia, że lecisz w dół, ogień sprawia, że wywalasz ludzi wokół, woda chyba robiła most, a wiatr to już nie pamiętam. Natomiast serio, z jakimiś bardzo wyskilowanymi graczami to może być bardzo dobra gra. Serio, tu się może dziać bardzo, bardzo dużo. Dobra, ja dostałem, słuchajcie, znowu ogień, więc teraz fajnie byłoby, słuchajcie, na przykład wywalić takiego typka. Okej, no i został on wywalony, co nie? Dobra, BUM! Okej, tutaj będzie leciał właśnie, będzie leciała ta, nie wiem, owca, cokolwiek to, słuchajcie, jest. O, teraz wezmę sobie, słuchajcie, właśnie, patrzcie, to wiaterek został zabrany. A, Widzicie, bo to jest taki... Tak! To jest tak, że nie dość, że wyskakujesz mega wysoko, to w dodatku jeszcze bardzo wolno spadasz. Tak, to jest mega kozackie. Takie bardzo defensywne, ale zarazem mega kozackie. Dobra, polecę sobie tutaj właśnie w górę i teraz wezmę sobie na przykład taką ziemię, co nie? Więc mega spoczko. I teraz jak będą leciały, słuchajcie, tutaj, to o! Widzicie? Mogę się schować. Dobre, co? Typo nie zdążył, no bo go już tutaj walnęło. Ale ja chciałbym, słuchajcie, zebrać coś teraz bardziej ofensywnego. Tutaj gość, słuchajcie, mnie atakuje, więc trzeba uważać, słuchajcie. O! Dobra, zakopuję się pod ziemię. Nice! Nieźle, co? I teraz, słuchajcie, mamy dobra, dobra, dobra i BUM! O kurde, nawzajem się Ej, on chyba... Nie! On przetrwał! Ej, to szacun, serio szacun. To teraz wyobraźcie sobie, widzowie, grać w to z naprawdę ogarniętymi graczami, kiedy na przykład ja też będę już ogarnięty, bo się po prostu nauczę tych wszystkich rzeczy, co nie? Moim zdaniem to będzie mega ciekawa giereczka, ale to tylko moje zdanie. Wiem, wiem, wiem. Ktoś z was może powiedzieć, dobra, chcę nowego Block Dasha. Ja jakby to też, i ja to piszę twórcom Stumble Guys, że chciałbym nowego Block Dasha. No wiecie, na przykład zwykły, najzwyklejszy OG zwykły Block Dash, tak wiecie dobrze, który, ale żeby po prostu były tam na przykład nowe struktury, no nie? Serio. <laughs> I tyle. Block Dash Remastered mamy, tak? Ale byłby Block Dash, nie wiem, refreshed. No i tyle. A my tak czy inaczej lecimy, widzowie, po kolejnego skinka. Znaczy kolejnego skinka to mamy. Bardziej chodziło mi o te kroczki, słuchajcie. Tak, jestem bardzo ciekaw, słuchajcie, tych kroków. One wydają się być, słuchajcie, mega, mega spoko. Red Holo Trail. Ja, słuchajcie, chyba je na becie testowałem, ale nie chcę skłamać, słuchajcie, nie chcę skłamać. Kurde, nie pamiętam, ale pamiętam tylko jedną rzecz, że chyba nimi grałem, więc wydaje mi się, że musieliśmy to testować, bo one wyglądają mega dobrze. I teraz pokażę wam tego nowego Block Dasha, nowego, ulepszonego, zobaczycie sami. Bo na pierwszy rzut oka możecie zobaczyć, że Block Dash Shrink legendarny to zwykły Block Dash legendarny, ale z jedną małą zmianą. Tak, nie mamy tutaj na przykład zdolności, ale zaraz zobaczycie, co będzie się działo na ziemi, na podłodze, bo tutaj są, słuchajcie, takie oto właśnie buteleczki i można zostać tym czymś, co przed chwilą na tamtej mapie nas atakowało, co nie? Nie wiem, co to jest, bo to jest, słuchajcie, ze współpracy. Ja niestety nie mam pojęcia. Jeżeli wy się znacie, to powiedzcie mi, co to jest. Natomiast słuchajcie, mega bekowe. To jest mega giga bekowe. Oczywiście bardzo ciężko się tym poruszać, ale sami widzicie, że to ma dużą siłę. Można, słuchajcie, jak najbardziej ludziom tutaj poprzeszkadzać. Dobra, dawaj mi tutaj pod spod. Okej, dobra, ledwo co, nie? Serio, niby w teorii jesteś tym gigantem, jest ci łatwiej, a w praktyce prawie odpadłem teraz, więc trzeba uważać, słuchajcie. Trzeba naprawdę tutaj dość mocno O kurde, dość mocno, słuchajcie, uważać. Ja cię kręcę, ej, mocna giereczka, mocna giereczka. Dobra, lecimy z wami tutaj, BOOM! Można was popychać, ej, ale serio, ja się tutaj nie mieszczę na przykład dołem, co nie? Więc tu mogą być, słuchajcie, delikatne tarapaty. No sami widzicie, od ledwo co to przeszedł. Mocne, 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 no dawaj, przejdź to. Dawaj, przejdź to. I teraz ja mogę zrobić bo, bo, bo! Oj, nie doskoczyłem. Kurde, jakbym doskoczył, to przecież tego typa by, słuchajcie, już z nami nie było chyba. BOOM!
O kurde. O kurde, ty, bo zaraz ja sam odpadnę. Ja cię kręcę. Ej, trudne, to jest, słuchajcie, trudne, że znowu to powiem, ale jakby tutaj wziąć jakichś naprawdę mega dobrych graczy, to byłoby strasznie ciężko. Byłoby, słuchajcie, to strasznie ciężko przetrwać. Dobra, BUM! Jak on to... I co? O kurde, nie wiem, jak ja to przeszedłem, słuchajcie, ale mam wrażenie, że tych kolców to nie dałoby się już przejść. No to co, widzowie, kolejna strona, wiadomo, nie ma innej opcji, lecimy, słuchajcie, kolejne żetony zdolności i tak jak wspominałem, na pewno będę chciał zrobić odcinek, jak wymaksowywuję przytulenie. I to jest o tyle ciekawe, że słuchajcie, to jest, no chyba taka najbardziej OG zdolność, co nie? No jakby ta trójka jest tak samo w sumie OG, co nie? Mówimy tutaj o pięści, jeszcze o wślizgu, a ja serio rzadko co z niej korzystam. Czasem trollowaliśmy, no wiadomo w jaki sposób, tak? Że braliśmy typa na przykład w lasery na chociażby Laser Dashu czy tego typu mapach, no ale nie potrzebowałem wymaksowywać tej zdolności. A teraz tak sobie pomyślałem, że no kurde, faktycznie może warto byłoby to zrobić, skoro i tak mamy zapas żetonów zdolności, dodatkowo no musimy używać tej zdolności, no bo po prostu są dostępne tylko 3. Dajcie znać, czy chcecie taki film i pamiętajcie, żeby wpisywać kod ABRA na końcu sklepu. Pozdro!